Zgaszę, bo jednak za głośno pracuję, żeby można było spokojnie mówić. Słuchajcie, no co, Konsul, N S U Konsul, Konsul jedynka, znaczy trzysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, było również Konsul dwójka, pięćset. I to jest motocykl o tyle interesujący i o tyle o barwnej historii, ponieważ, słuchajcie, jak popatrzycie na silnik tego motocykla, jak popatrzycie na silnik przedwojennej O S L-ki, to zobaczycie, że po prostu te silniki są identyczne. I to jest prawidłowe spostrzeżenie. dwudziesty dziewiąty rok to jest rok, kiedy do N S U zostanie zatrudniony Walter Moore, pochodzący ze stajni Nortona. Dlaczego zatrudniają Niemcy Anglika? Zatrudniają dlatego, że N S U w dwudziestym dziewiątym roku już wie na pewno, że ten koniec lat dwudziestych jest dla nich cholernie kłopotliwy ze względu na to, że nie mają dobrych konstrukcji silnikowych. Nie mają silników, które byłyby w stanie napędzać współczesne czy ówczesne motocykle. Trzeba zrobić coś, co spowoduje, że marka N S U będzie miała dawny blask. Walter Moore ma rozwiązanie tego problemu. Walter Moore jest konstruktorem, który w Nortonie robił doskonałe wyścigowe motocykle. Doskonałe wyścigowe motocykle z napędem rozrządu poprzez wałek królewski. I rzeczywiście przyjeżdża do N S U i w N S U zaczyna się rewolucja. W dwudziestym dziewiątym roku zaczyna projektować pojazdy, zaczyna projektować kompletne motocykle z silnikami. Opowiadając Wam o dwieście jeden O S L, wskazywałem między innymi na tą charakterystyczną rurę. To właśnie w wyścigowych Nortonach tędy przechodził wałek królewski, który poprzez zębatki stożkowe napędzał wałek, który znów miał mimośrodowe krzywki i sterował rozrządem zaworowym. Tak zwane rozwiązanie wałka królewskiego. Takie rozwiązanie wałka królewskiego jest rozwiązaniem drogim w konstrukcji silników, ale i masz silnika związanego z tą rurką, która idzie i która ten napęd prowadzi, jest na tyle ciekawy, że można było ten design zastosować w następujący sposób, że zrobić również rurkę, tak jak jest tutaj w tym konsulu, ale w środku nie dać wałka królewskiego, tylko dać dwa równolegle prowadzone popychacze. Jeśli chodzi o ten design, o ten widok tego pojazdu, przypominało motocykle wyścigowe, co na pewno napędzało od strony marketingowej klientów po to, żeby te motocykle kupować.
Co myśmy mieli w tym dwudziestym dziewiątym roku, kiedy Walter Mohr przyszedł do e, N S U? No myśmy mieli wtedy konstrukcję, którą też znacie z naszej produkcji filmowej, pięćset jeden F T S. I to był motocykl, który był w tamtych czasach niezwykle przestarzały. Chodziło o to, żeby odnowić e, paletę motocykli tak, żeby zrównać się z innymi wytwórcami, którzy zaczynali mieć nad N S U przewagę, jeśli chodzi o sprzedaż. Motocykle klasy pięćset, klasy sześćset nie miały może tak dużej sprzedaży, ale to były te motocykle, które przynosiły spektakularne pozycje firmy N S U. Dlatego firma N S U potrzebowała nowych konstrukcji. I właśnie stworzył Walter Mohr silniki typu O S L, właśnie charakterystyczne z tym, że widoczna jest ta rura, i te silniki były naprawdę doskonałe. Jeśli chodzi o konkurencję, były krytykowane. Nawet przyjęła się taka e, nazwa, czyli to N S U, skrót to interpretowano w ten, w ten sposób, że Norton Spares Use, czyli skonstruowane z części zapasowych Nortona. Ale mimo tego silniki sprzedawały się doskonale, bo były naprawdę bezawaryjne. One były tak oszczędne w eksploatacji, mówiła się również Sparsam V N S U, czyli oszczędny jak N S U. No bo co to jest spalanie trzy i pół litra benzyny na sto kilometrów? One rzeczywiście były oszczędne. Czyli z jednej strony była krytyka konkurencji, że, że to jest wszystko to Norton, to jest nieważne, ale z drugiej strony był rynek, który pokazał, że te motocykle zostały przyjęte doskonale. Słuchajcie, sprzedano tych motocykli osiemdziesiąt siedem tysięcy w okresie przedwojennym, z czego czterdzieści procent sprzedano motocykli z silnikiem trzysta pięćdziesiąt, czyli z takim samym silnikiem jak ma nasz N S U Konsul jeden. Konsul jeden trzysta pięćdziesiąt, mówiłem już, że produkowano też Konsula dwa o pojemności pięćset centymetrów sześciennych. Dlaczego w latach pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt trzy, bo ten motocykl jest z tego przedziału, zastosowano tak stary, archaiczny wręcz silnik w motocyklach N S U, kiedy przecież N S U dysponował już konstrukcją N S U Max, czyli system sterowania zaworów nazywany Ultramax. Był to system sterowania zaworów poprzez nie napęd łańcuszkiem, wałkiem królewskim. Tam pracowały dwie korby przesunięte o dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt stopni, które łączyły wał korbowy z rozrządem. To było rozwiązanie, które na tamten czas było rewolucyjne. I mamy sytuację taką, że N S U, które robi dwieście pięćdziesiąt w tych motocyklach N S U Max, zamiast zrobić trzysta pięćdziesiąt spektakularną i zamiast zrobić pięćset spektakularną, zdecyduje się na to, żeby założyć silnik, przedwojenny silnik projektowany jeszcze przez Anglika Waltera Mohra. Nikt w firmie N S U nie brał pod uwagę tego, że Niemcy po drugiej wojnie światowej zaczną się tak szybko bogacić. Zastanawiając się, co wprowadzić do produkcji, jeśli chodzi o motocykl luksusowy, starano się wprowadzić taki pojazd, który nie byłby za drogi dla klienta niemieckiego. Uważając, że rynek niemiecki nie wchłonie tak drogich motocykli, Ultramax kosztował tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt marek niemieckich, w związku z tym motocykl trzysta pięćdziesiąt, pięćset byłyby na pewno droższe. Postanowiono, że skorzystają z tego hasła Sparsam V N S U, czyli pokażą, że ten silnik, który będzie produkowany w nowym motocyklu wychodzącym od pięćdziesiątego pierwszego roku Konsulu, że będzie Silnik oszczędny o budowie modułowej, wprowadzony do nowoczesnej czy ultranowoczesnej jak na tamte czasy ramy. Dlaczego mówię nawet ultranowoczesnej? Popatrzcie, w tym motocyklu mamy z tyłu zastosowane suwaki, dodatkowo z przełącznikiem, z regulacją siły naprężenia. To jest przełączenie, to jest naciąg wstępny sprężyny, który implikuje, czy jedziemy z pasażerem, czy bez. N S U w swoich prospektach podawało w reklamie, że jest to zawieszenie suwakowe, które umożliwia lepszą przyczepność niż w zawieszeniach sztywnych do drogi, która pozwoli na lepsze przyspieszanie i lepsze hamowanie. Bezwzględnie mają rację. Rzeczywiście tak to działa. Z przodu też w prospektach mówili w ten sposób, że mamy teleskopy progresywne i że są z tłumieniem olejowym. Mijali się trochę na dzisiejsze czasy z prawdą. To nie jest charakterystyka progresywna, to jest podwójna sprężystość sprężyny, ale rama była na wskroś nowoczesna. Bardzo wygodne siedzenie w tej ramie. Silnik zresztą montując, przenosząc ten silnik z O S L-ki, zrobiono jeszcze jedną rzecz. Kierowcy, którzy jeździli O S L-kami, mówili o tym, że ta dźwignia zmiany biegów, która była zamontowana przy prawej nodze, jest tak wysoko, że łatwiej jest się czasami schylić i przełączyć jej ręką, niż szukać nogą i podnosić tą nogą dźwignię, która ma prawie tam z dwadzieścia pięć, może nawet trzydzieści centymetrów ruchu jałowego. Tu, w tym motocyklu w Konsulu, pozycja ergonomiczna, wyprostowana, wygodna, do tego przełożona w silniku dźwignia zmiany biegów tak, żeby wygodniej ją było zmieniać stopą. To wszystko było rzeczywiście na wskroś nowoczesne. Czy ta idea, którą mieli, e, dała jakieś e, wymierne efekty? No niestety nie. Właśnie przez to, że Niemcy zaczęli się bogacić szybciej. Właśnie przez to, że na rynku niemieckim były dwie firmy B M W produkujące luksusowe motocykle i oprócz tego Horex. O Horexie jeszcze nigdy dotąd nie rozmawialiśmy. Mam nadzieję, że w którymś momencie przyjdzie pora, ale były to Horex i B M W, były to firmy, które produkowały rewelacyjne luksusowe motocykle z rewelacyjnymi, luksusowymi, nowoczesnymi silnikami. W tak silnej konkurencji zewnętrznej stworzenie dobrego efektu sprzedaży dla motocykla, owszem taniego, ale przestarzałego technologicznie, nie było takim taką łatwą sztuką. Co by o nim nie mówić. N S U przecież cieszyła się z tego, że stworzyła nazwę Konsul. Na początku, jeszcze w pierwszych prospektach, w pięćdziesiątym pierwszym roku, nie było Konsul pisane przez K, tylko przez C na początku. Cieszyła się firma z tego, że udało im się znaleźć nazwę, gdzie jest N S U w środku. K N S U L, tak? Konsul. No ale tego było za mało. Nawet reklama tego typu, że macie tutaj budowę modułową. Co to znaczy budowa modułowa? Oddzielnie silnik, oddzielnie skrzynia biegów, oddzielnie prądnica. N S U reklamowało to w ten sposób, że dzięki temu, że ten motocykl ma budowę, motocykl, budowę motu-, modułową, to łatwo jest go naprawiać. Żeby naprawić skrzynię biegów, nie trzeba demontować silnika. Konkurencja od razu powiedziała, to co to za słaby motocykl, jeżeli będzie miał awaryjną skrzynię biegów albo awaryjny silnik. Jak tutaj prosto utrzymać czystość w motocyklu, który ma budowę modułową i wszędzie są szczeliny między skrzynią a silnikiem, między prądnicą a, a, a korpusem. Także konkurencja bardzo mocno punktowała te wszystkie niedogodności. Ten motocykl, ten N S U Konsul, nie sprzedał się w dużej ilości.
Jeżeli mówiliśmy o tym, że N S U sprzedawało się przed wojną w ilości osiemdziesięciu siedmiu tysięcy egzemplarzy, o tyle N S U Konsuli jednego i drugiego typu sprzedano niewiele ponad osiem tysięcy sztuk. Na co można zwrócić uwagę jeszcze w tym motocyklu? Zmieniono gaźnik. O ile stare silniki O S L pracowały na Grecinie, to w motocyklach Konsul przesz-, przeszli na Binga. Podniesiono pojemność zbiornika o ponad trzy litry w stosunku do przedwojennych O S L-ek. Także cały czas dzięki niskiemu zużyciu paliwa i dzięki temu, że zbiornik był duży, można było ten motocykl oferować jako motocykl służący do dobrej turystyki. Tak duży zbiornik paliwa, piętnaście litrów i niskie zużycie trzy i pół litra pozwalał na to, żeby turystycznie można było jeździć bez większego stresu o to, gdzie natankujemy paliwo. Jeśli chodzi o tą turystykę, jeśli chodzi o prędkość maksymalną tego pojazdu, podawana była na poziomie stu dziesięciu kilometrów na godzinę. Tym odrestaurowanym motocyklem, który Wam dzisiaj pokazujemy, nie jechałem tak szybko. Nie jechałem tak szybko, chociaż motocykl prowadzi się bardzo dobrze. M-, takim obrazowym porównaniem dla tych motocykli jest porównanie tych motocykli z naszym Junakiem. Takie dane jak os-, rozstaw między osiami, jak waga motocykla, jak moc silnika, e, są ze sobą porównywalne. Jazda na tym motocyklu, a jeździłem i na Konsulu, i na Junaku, w związku z tym mogę te dwa motocykle porównywać z własnego doświadczenia. Jazda na motocyklu N S U Konsul jest bardziej poręczna niż na Junaku. Na Junaku, na zakrętach, e, mamy pewnego rodzaju podsterowność, natomiast tutaj ten motocykl Konsul zachowuje się bardzo, e, neutralnie. Mało tego, że neutralny jest na zakrętach, bardzo dobre, skuteczne hamulce. Ma większy zakres skrętu niż motocykle Junak. E, generalnie z punktu widzenia dynamiki, owszem, tutaj bezwzględnie Junaki mają swój priorytet. Ale co z tego, jeżeli Junaków wyprodukowaliśmy około dziesięć razy więcej niż wyprodukowano Konsuli. W związku z tym ten Junak na naszym rynku jest dostępny w granicach po remoncie kapitalnym, tak na przykład ktoś odbiera z naszej pracowni Junaka po remoncie kapitalnym, to jest to rząd wydatku czternaście tysięcy złotych dla model typu M dziesięć, natomiast za Konsula trzeba zapłacić około jedenastu tysięcy ale euro. Motocykl jest drogi dlatego, że jest tak mało ich przetrwało i że był w tak małej serii produkowany. Czy jest łatwo dostępny? Nie. N S U Konsul jest rzadkim motocyklem, jeżeli ktoś na przykład poszukuje, chciałby znaleźć, to nie jest to prosta sprawa. Czasami można znaleźć na eBayu niemieckim, jeżeli ktoś sprzedaje motocykl, ale zwykle w takim w stanie do remontu. Czasami można znaleźć na, na, na imprezach, na przykład na OldtimerBazarze, ale jest to rzadka rzecz do wyrwania i tym większą mam przyjemność, że mogłem Wam dzisiaj o N S U Konsulu tyle rzeczy, myślę, dla Was ciekawych opowiedzieć.